Yo, siemano, siemano, z tej strony Stumble Humble. Sówka du z Duolingo mnie dzisiaj uwięziła za niezrobienie jednej lekcji angielskiego. I niestety, znaczy hiszpańskiego, przepraszam. I niestety muszę. Czekajcie, tu mam lag. Ciężko czy łatwo? Dzisiaj przejdziemy sobie łatwo, jeśli będziecie chcieli kontynuację, to weźmiemy ciężko. No bo to po prostu okej. Gdzie jest sówka? Sówka z Duolingo jest bardzo zbagowana, ale oceńmy ten, już bardzo dużo grałem w wersji Duolingo, już grałem, dopiero będę grał w Capibarę, grałem, grałem w Grimace Shake'ach, sami widzieliście na odcinku. O, to jest, a, to jest taki, to jest ogólnie podróbka, to nie jest prawdziwy, na razie nie, jakby, o Jezu, a, no tak, bo tego się nie da, trzeba kliknąć. Zapomniałem w ogóle, jak się gra w to, ale obiecuję wam, że bardziej, dzisiaj więcej przejdziemy niż przechodziłem na Grimace Shake'u, bo na Grimace Shake'u nam mnie po prostu wywaliło z pieczarą. To była chyba pieczara, tak, no. Lubiliście ten film, no. O, widzę, sówka z Duolingo. Nie, nie wiem, czy ja kliknąłem. Ej, fajnie. Ej, fajnie, to w sumie fajne. <clears throat> Okej, dobra, kliknę. Za szybki. Nie, za... Niemożliwe teoretycznie. No kurde, wyskoczyła. No nie! No kurde, sówka z Duolingo mnie dojechała. Ale nie, to jest akurat trudniejsze. Czy jesteś wolny? Dobra. Zginęła. Skórki w ogóle. Zobaczymy chwilę w skórki. No nie, nie chcę się oceniać. No kurde, nie da się tam przez... Ewidentnie sówka z Duolingo jest tym szybsza. No widzieliście, że to ja nie mam szans. Czy, czy ma, ja mam tego dinusia? Serio? Mam dinusia! Nie mam. Ketchup. Dobra. Ale, dobra. No nie. No kurde, głupie, no. Czekajcie, zobaczę w skórki. Nie, nie, ja muszę to przejść. Skórki. Są... A, to są różne. Chodźcie w moją stronę. Dobra, dobra. Nie, miejmy już to z głowy. Ale nie, za chwilę kliknę tak, żeby ocenić i grać normalnie. Okej, uda mi się! Uff. Ona nie umie skakać. Dobra. Okej. Ja muszę po prostu iść teraz bez żadnego ruchu myszki.
O Jezu, ja się wypaplałem. Wypaklałem. Dobra, posłuchajcie. Patrzcie, to jest taka taktyka, że lecisz do ściany i no i jest dobrze. Nie ufałem. Dobra, nie ufam niczemu, a nawet słówki z Duolingo. A słówki z Duolingo w tej grze najbardziej. Okej, dobra, jakby to było tu było dwa, tam było jeden, to by było trudniej. No tak, bo przycisk się klika dla autom... dla automatu. Ale poczekajcie, tu już oceniam trochę gorzej. Choć i tak, tak to fajnie wygląda, to no... O Jezu, wyjście. Mega chcą siebie, z siebie wyłanić Robuxy. Się takich gier aż nie lubię. To wie. Mam pytanie, jak przejść dalej? Nawet w podróbkach jest. Nie wiem. Ej, nie wiem! Ej, totalnie nie wiem, jak przejść dalej? To tym tutaj jakoś? To dobrze, ale to... Nie, nie chcę tego miecza. Nie da się tego. Ej, czyli... Patrz. Nie, nie chcę. Czyli to jest głupie, bo tutaj nie da się nic zrobić. Patrzcie. Siedzę sobie. No nie. Ej, czekajcie, ale zobaczmy jeszcze. Żeby nie było, że ja się poddaję tak szybko, ale no co? Brak skórki. Ja mogę być Duolingo. Ja Duolingo jestem. Nie fajnie. Poczekajcie, zmieńmy się w dzień psa. U, czyli ten, Dogday. To jest Dogday. Powitajcie z moim przyjacielem Dogday. Dobra. No i dobra. Wszystko tu. Zakończ. Jak kliknę zakończ. Mm, dobra, widzowie. O! Aha, jestem ślepy. Po prostu jestem ślepy jak coś. To, to, nie, to nie wina ich, jestem ślepy. Okej, zmień. Dobra, mega ma sens. Nie ma parkura. Uuu, uuu, to najgorsze się robiło. Co wiecie, ja po prostu sobie chodzę. Nawet mogę spróbować to przejść bez skakania. Nie skaczę, widzicie, jak widzicie sami. Coś, bo będę musiał skakać. No dobra, skoczyłem, bo się już... Dobra, tutaj już muszę, więc... Bo przecież za chwilę mogłem... Dobra, widzicie? Okej. Akurat jak jest?
Aha. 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 Zawiodłem się. Ej, to jakiś beznadziejny sposób stworzył. Fajna gierka. Można sobie popykać i tak dalej, ale to wiecie. I dobra. Jeden zakręciłem, tak? Bo czy w ogóle to, to się odnawia? Nie? Ładnie. No nie. To się nie odnawia. Dobra. Ej, czekaj. Może go zaprowadzić do kół. Dobra, wiem jak. Zakłamię. Dobra, dobra. Lecę tędy, tędy, tędy. Tędy, zobaczymy mnie. Ale niestety mnie szybciej ewidentnie. Dobra. No to się... No nie no! Gdyby nie tak głupia reklama Duolingo. Gdybym... To to popularne. Nie kończę, bo nie chcę być wulgarny na odcinkach. Dawaj. Tak, żeby... Dobra, dam radę, dam radę. Bo on nie może być przede mną. Okej, dobra, tak, dodam go do Roblox. Żeby już mi w końcu nie wyskakiwało. To akurat dla dobra filmu. Nie dla dobra siebie, bo nie będę w to nigdy grał. Choć fajna gierka to seria za podróbka i za tak dużo reklam. To... Dobra, ma gorszą ode mnie ocenkę, ale dobra. Lecę. Lecę, lecę. Dobra. Dobra, dobra i będę tutaj już. Już. Dobra, jestem. Nie, nie, nie będę. Najgorsze. Gdzie biegacie? Uuu, uuu, tańce. Biegi, patrz. A czy ja tak mam biegać? Aha. Dziwne. Za dziwne. Tak, ale fajne bieganie w sumie. Ale ja biegam. O kurde, ale to wygląda. Nie. What? What, what, what? Dobra. No i dobra, to jest S, S, S. Ej, dobra. Nie będę w końcu tańczył? Czy ja mam moc tańczenia do końca odcinka? Nie, ja mam moc tańczenia do końca odcinka. Ja tylko o to nie prosiłem. <laughs> Ja tu nie chciałem mieć moc tańczenia. Dobra, patrzę. No nie. Jesteśmy... Tak, bawimy się. Kurde, magazyn. Nawet tu wiem, że tu jest drabina, nawet w podróbce jest drabina. Dobra. Nie, ja tu trzymam i sobie tańczę, nie. To akurat brzydko wygląda, że sobie tak tańczę, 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 wyli, bańczę. A, tu- a tutaj przyszłem.
Idę. Dobra. Ona tu gdzieś stoi. Więc to tutaj jest. Dobra. Gdyby nie ona, to bym chyba tego nie znalazł. Ona jest tutaj. Dobra. Uda mi się. C dobra, życzę sobie tam pójść. Życzę sobie się tam być. Okej, życzę sobie się tam być. Ona też tańczy, to wszyscy tańczą. Każda, dobra. Słówka z Duolingo mnie zmusiła tańczyć. Pa, widzowie.